Teraz przełom w historii choroby słynnego polskiego florecisty Jacka Gaworskiego. Po wielu miesiącach oczekiwań lekarze z Bostonu podjęli się ostatniego etapu leczenia nowotworu. Sportowiec ma ogromne szanse na całkowite wyleczenie. Problem w tym, że do końca września musi uzbierać prawie sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. O sprawie Dorota Kaczor.
Fechmistrz Krzysztof Głowacki, jego uczeń, wielokrotny mistrz Polski, członek kadry narodowej i olimpijskiej, Jacek Gaworski, reprezentował Polskę na planszach całego świata. O swoim uczniu trener mówi wyjątkowy. Trenują razem już trzydzieści siedem lat.
Tempo pracowitości u niego nie opadło, wprost przeciwnie. Może jeszcze bardziej teraz docenia możliwość ćwiczenia.
Jego błyskotliwa kariera runęła dziesięć lat temu. Zachorował na stwardnienie rozsiane. Osiem lat później kolejna diagnoza – nowotwór mnogi rdzenia. Dni sportowca były policzone.
Przede wszystkim szermierka jest to niesamowity, najlepszy lek, jaki do tej pory pomaga mi w walce z chorobami.
Szansę na życie dali mu darczyńcy. Od trzech lat przyjmuje nowoczesne leki powstrzymujące S M. Dzięki ludziom wielkiego serca mógł poddać się eksperymentalnej terapii, która powstrzymała rozwój raka. Jej koszt sięgał trzystu tysięcy złotych. Potrzebną kwotę uzbierał zaledwie w kilkanaście dni.
To jest ostatni etap leczenia. Rokowania są bardzo dobre. Lekarze przewidują, że uda się męża wprowadzić w stan remisji.
Koszty leczenia to prawie dwieście czterdzieści tysięcy złotych, ale dzięki darczyńcom już udało się zebrać pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Nadzieja jest ogromna.
Dwa razy ludzie wyciągnęli do nas pomocną dłoń i nam pomogli, więc jest to tak jak gdyby ostatni trzeci, trze-, trzeci etap mojej walki.
Na dobre i na złe siłę do walki cały czas daje mu najbliższa rodzina. By finansować leczenie, sprzedali wszystkie wartościowe rzeczy. Tu dylematów nie ma. Cel jest jeden.
Choroba mojego męża pokrzyżowała plany życiowe naszej córki, gdyż pieniądze, które ciężko zapracowała, które miała odłożone na ślub, jest zaręczona, przeznaczyła na leczenie męża.
Pan Jacek ma jeden cel – zdobyć złoto na paraolimpiadzie w Rio de Janeiro. Dla polskich urzędników pan Jacek jest pacjentem nierokującym. dziesięć lat temu odmówili mu leczenia stwardnienia rozsianego. Trzy lata temu leczenia raka. Wrocław, Dorota Kaczor.